Potężny początek The Toffees. Czy Everton stać na top cztery? Witam wszystkich serdecznie na kanale Piłkarzyki. W zasadzie powinienem to rozpocząć w ten sposób. Carlo Fantastico, Carlo Magnifico, bo dzisiaj mowa o ekipie Carlo Ancelottiego. Ale zanim przejdziemy do analizy Evertonu, przypomnę bardzo szybko o wszystkich linkach w opisie, o możliwości wsparcia naszego projektu oraz o opcji subskrypcji. No i teraz już zaproszę na film. Dlaczego Everton? Dlatego, że jest to jedna z najbardziej spektakularnych, na początku tego sezonu przynajmniej, ekip, z jakimi mamy do czynienia w Anglii. Jest wielu kibiców, którzy darzą ten zespół sympatią i którzy chcieliby po cichu, żeby wdrapał się w jakiś niekonwencjonalny sposób zespół Carlo Ancelottiego do elity. Czy elita będzie skłonna wpuścić Everton w swoje szeregi, to już jest zupełnie inna para kaloszy. Niemniej jednak intrygujące jest to, jak dobrze radzi sobie zespół Carlo Ancelottiego na początku sezonu dwa tysiące dwudziestego dwa tysiące dwudziestego pierwszego. No i jako że powoli tematyka związana z The Toffees przebija się do mainstreamu, postanowiłem prześledzić, jak prezentują się po sześciu spotkaniach na początku tego sezonu szanse zespołu Carlo Ancelottiego na top cztery. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że brzmi to trochę absurdalnie. Everton, top cztery, Liga Mistrzów w sezonie następnym, ale są pewne sygnały, które wysyła zespół Carletto, na bazie których można twierdzić, że spory potencjał w tej ekipie jest. I być może już w tym sezonie coś poważnego z Evertonem będzie w stanie Carlo Magnifico osiągnąć. Poza tym, nawet jeżeli top cztery nie uda się ugrać w tym sezonie, bo wydaje się to być zadanie niesamowicie trudne, to taka jest przecież ambicja nie tylko Ancelottiego, ale Moshiriego. To właśnie Farhad Moshiri domagał się zatrudnienia kogoś o spektakularnej renomie i bardzo poważanym nazwisku w środowisku piłkarskim, tak żeby z Evertonu uczynić poważnego konkurenta w walce o Ligę Mistrzów. Sam Carletto zresztą na początku tego sezonu zauważał w niektórych swoich wypowiedziach, że po cichu liczą tam na top cztery. Oczywiście racjonalnie kalkulują swoje możliwości, mierzą siły na zamiary, ale trzeba podkreślić, że to jest główna ambicja, która wyznacza podstawowy cel, jakim jest gra w europejskich pucharach na najwyższym możliwym poziomie, a więc w Lidze Mistrzów. Podobnie jak w przypadku analizy Leeds, podzieliłem sobie ten materiał na takie dość intuicyjne segmenty, najpierw ogólne wrażenia, potem kwestie taktyczne, na koniec sami zawodnicy, no i ostatnie kilka słów, które skwituje poniekąd ten odcinek. Rozpoczynamy sobie od ogólnych wrażeń. Przyznam szczerze, że od sezonu dwa tysiące trzynaście dwa tysiące czternaście, czyli od momentu, w którym to lejce w klubie po Davidzie Moyesie przejął Roberto Martinez, Nie było tak dobrego vibe'u wokół klubu. Raczej mało kibiców przypomina sobie na przestrzeni ostatnich lat tak korzystną dla potencjalnych, zarysowywanych przez nich samych rezultatów atmosferę wokół drużyny. Wtedy za Roberta Martineza skończyło się na piątym miejscu. Everton otarł się o Ligę Mistrzów, a warto zauważyć, że wówczas sporo było takich kibiców, którzy również zespół Evertonu wykluczyli z walki o Ligę Mistrzów. Po drugie, Everton po raz pierwszy od sezonu tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego wow, wygrał pierwszych sześć spotkań. Na start sezonu nie zdarzyło się to od czasów przedwojennych. To tylko pokazuje, jak spektakularnie dobry start zaliczyła drużyna włoskiego szkoleniowca. Po trzecie, Everton wygląda lepiej na polu statystycznym. Tutaj chciałbym się powołać na Grega O'Keeffa, czyli na jednego z korespondentów The Athletic, który przypisany jest do Evertonu. W swoim tekście właśnie na portalu The Athletic zwrócił on uwagę na trzy elementy statystyczne, które warto teraz wyszczególnić. Po pierwsze, Everton zalicza zdecydowanie lepszą celność podań w każdym kolejnym meczu. Po drugie, więcej bramek prognozowanych jest w przypadku Evertonu na każde spotkanie i po trzecie, mniej bramek prognozuje się oczywiście w kontekście tych straconych. Więc to jest wszystko bardzo pozytywny sygnał, który wysłała na początku sezonu ekipa Carlo Ancelottiego. Poprawione zostały mankamenty, które ostatecznie przekładały się na no nie do końca pożądane przez wszystkich na Goodison Park rezultaty. To może oczywiście być tymczasowe, ale fani The Toffees będą trzymać kciuki, żeby to był długotrwały trend. Po czwarte, Everton po raz pierwszy od sezonu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery, a więc po raz pierwszy od dwudziestu siedmiu lat wygrał trzy pierwsze spotkania ligowe. Gdyby inne zespoły prezentowały się nieco gorzej, to w tej chwili mówilibyśmy o liderze Premier League. No i po piąte, Spirit of the Blues, czyli piosenka, która teraz robi furorę w Anglii. Wszyscy o niej piszą, a zwłaszcza ci, którzy interesują się mocniej tematyką The Toffees. O co w ogóle chodzi? W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku ten utwór został wypuszczony w obieg przed finałem F A Cup, który Everton ostatecznie wygrał. Sięgając wówczas po to trofeum, kibice no, wracali często do tej piosenki, ale po czasie oczywiście ona została troszeczkę zakurzona. Teraz zaś po trzydziestu sześciu latach ją odkurzono. Co ciekawe, kibice Evertonu zorganizowali kampanię w mediach społecznościowych, na bazie której udało się na pierwsze miejsce wyciągnąć Spirit of the Blues chociażby na brytyjskim iTunesie. Tym samym przebite zostały gwiazdy muzyki pop, więc to jest w ogóle szalenie intrygująca kwestia. Ale dlaczego o tym mówię? Dlatego, że to moim zdaniem licuje z tym pozytywnym vibe'em wokół drużyny. Nawet Carlo Ancelotti już się zaczyna śmiać i mówi, że ten utwór mu się bardzo podoba, że z chęcią zaśpiewa, ale on śpiewa tylko w przypadku, kiedy zdobywa trofeum.
Czy to jest zatem dobry, pozytywny znak dla wszystkich kibiców The Toffees? Możliwe, na pewno teraz sporo z nich będzie trzymać za słowo Carlo Ancelottiego. Link do wspomnianej piosenki oczywiście w opisie. Okej, przejdźmy może teraz do segmentu taktycznego. To jest kwestia, nad którą trochę siedziałem. Przede wszystkim chciałbym wyróżnić, że Everton pod Carlo Ancelottim w momencie, kiedy on objął stery w klubie, no i w fazach późniejszych do zakończenia sezonu dwa tysiące dziewiętnaście dwa tysiące dwadzieścia wyglądał czasami miernie, nieprzekonująco. I to cztery cztery dwa miało zresztą ze dwa trzy takie wadliwe elementy, do których warto byłoby się teraz odnieść. Po pierwsze, bramkarz Jordan Pickford, który no często mianowany był tym elektrycznym, popełniającym głupie błędy, takie w stylu niezbyt elitarnych bramkarzy. Często też kończyło się to stratami cennych bramek, które ostatecznie no, negowały pozytywne wyniki The Toffees. Po drugie, nieuporządkowany środek pola. Pewnie Carlo Ancelotti cały czas musiał to mocno przeżywać, otwierał mu się raz po raz nóż w kieszeni, ale bałagan w środku pola był widoczny. No i trzeci element, brak skuteczności pod bramką rywali. Sporo sytuacji było tworzonych, ale bardzo dużo było niewykorzystywanych. Teraz ten trend, jak pewnie zaobserwowaliście, odwrócił się dość znacznie. I takim dobrym przykładem tamtego Evertonu, który borykał się z pewnymi problemami, było starcie z Bournemouth, gdzie na tle drużyny Ediego Howe'a Carlo Ancelotti i jego zespół wyglądał naprawdę bardzo słabo. Ale o ile w przypadku sezonu dwa tysiące dziewiętnaście dwa tysiące dwadzieścia mówiliśmy o no takim troszeczkę próbowanym cztery cztery dwa, które Carlo Ancelotti odziedziczył po Duncanie Fergusonie, czyli tymczasowym szkoleniowcu, który obecnie jest jego asystentem. Przy okazji, dla tych, którzy nie wiedzą, Duncan Ferguson oczywiście Big Dunk, legenda klubowa. Warto również wspomnieć, że Carlo Ancelotti również w czasie swojej kariery wielokrotnie z cztery cztery dwa i jego różnych konfiguracji korzystał, więc dla samego Włocha chyba to również była optymalna taktyka na zapoznanie się z zespołem. Teraz jednak wyklarował się w sezonie dwa tysiące dwudziestym dwa tysiące dwudziestym pierwszym zupełnie inny pomysł. Pomysł maglowany w tych kilku spotkaniach, z którymi mieliśmy do czynienia, więc warto się do niego odnosić z dużą dozą pewności, że on będzie w dalszej części sezonu wykorzystywany. Mowa jest o cztery cztery trzy, które w niektórych fazach przechodzi w trzy cztery trzy z takim charakterystycznym, unikatowym dla Evertonu podejściem do niektórych pozycji. O co konkretnie chodzi? Zacznijmy może od tyłu. Czwórka obrońców z dwoma wahadłowymi, którzy przechodzą właśnie do linii pomocy w momencie, kiedy cztery cztery dwa przeistacza się w trzy cztery trzy. Wówczas czy to Luca Digne, czy to Seamus Coleman hasają sobie po lewej i po prawej stronie, wypełniając te korytarze, które się w Evertonie tworzą, dlatego że Everton w ogóle Na początku tego sezonu był zespołem koncentrującym się w linii pomocy na centralnych obszarach boiska. Dlatego właśnie miejsce dla bocznych obrońców na obu flankach się robiło. Co ważne, czwórka tych obrońców uzupełniona o kolejną dwójkę, a więc o środkowych obrońców, jest dość wysoko posunięta w wielu fragmentach spotkań. Oczywiście związane jest to z tym, że Everton teraz częściej pielęgnuje piłkę, organizuje akcje ofensywne skrupulatnie, kontroluje grę, no i wówczas ta linia obrony nie będzie głęboko bunkrowała się w okolicach swojej szesnastki, tylko automatycznie będzie bliżej linii środkowej, ale jest to z korzyścią dla niektórych piłkarzy, o których jeszcze powiem przy okazji następnego segmentu. Ten element, który składa się na trójkę w momencie, kiedy dwóch wahadłowych przechodzi do przodu, to oczywiście jeden środkowy defensywny pomocnik, którym jest zazwyczaj Alan. On stoi przed zazwyczaj grającymi w środku obrony Yerrym Miną i Michaelem Keanem, kontrolując wszystko, organizując też poczynania pomocy, przy okazji będąc takim jednym kluczowym ogniwem, bezpiecznikiem w środku pola. Przypomina to trochę sytuację, o której mówiliśmy przy okazji Leeds, gdzie Calvin Phillips cofa się do dwójki środkowych obrońców, pomagając im w koordynacji zadań defensywnych w momencie, kiedy reszta idzie do przodu. W zeszłym sezonie Championship byli to oczywiście Liam Cooper i Ben White, teraz w Leeds wygląda to nieco inaczej osobowo, ale pomysł jest bardzo podobny. W środku pola oprócz Alana oczywiście dwójka środkowych pomocników o nieco innej charakterystyce, specyfice, a Andre Gomes to jest ktoś, kto teraz ma więcej miejsca, żeby dzielić piłkami, ale skupia się również na cementowaniu tego środkowego obszaru. Abdoulaye Doucouré biega sobie jak taki typowy box-to-box midfielder, wspomagając tych dwóch, o których powiedziałem przed chwilą, ale podłączając się również częściej do zadań ofensywnych. Z przodu zaś ta charakterystyczna i również unikalna w przypadku Evertonu trójka. Dominic Calvert-Lewin to jest oczywiście temat na długą historię, ale to jest ktoś, kto jest przyspawany do tego centrum, ktoś, kto szuka dla siebie szans w polu karnym rywali, ktoś, kto się wyrobił w wielu elementach piłkarskiego rzemiosła. O tym jeszcze będę mówił przy okazji omawiania samego D C L-a. Na lewej stronie bardzo ofensywnie usposobiony Richarlison, który sobie kooperuje zazwyczaj z tym lewym wahadłowym, czyli Lucasem Digne, a na prawej jest to oczywiście James Rodriguez, który no jest takim wolnym elektronem, reżyserem, jak na mózg drużyny przystało zresztą, kontrolującym również środkowe obszary boiska. Tak więc często ten prawy, trzeci element ofensywy schodzi do centrum, umożliwiając wchodzenie w jego miejsce chociażby Seamusowi Colemanowi. I było to idealnie wręcz widać w starciu z Crystal Palace, gdzie właśnie Coleman do spółki z Rodriguezem wyreżyserowali fantastyczną akcję zakończoną pięknym trafieniem Dominika Calverta-Lewina. Wszystko oczywiście oblane jest jakością, której ewidentnie Evertonowi brakowało. Popatrzcie, ile mogą dać trzy transfery i przemówienie do rozsądku niektórym piłkarzom, o których jeszcze za chwilę powiemy. No to dobra, skoro już napocząłem ten temat, słowo się rzekło, przejrzyjmy teraz podstawową jedenastkę, która po tych sześciu spotkaniach nam się wyklarowała. Na pozycji bramkarza niekwestionowany lider Jordan Pickford. I oczywiście to jest piłkarz, który nadal jest zdolny do tej piłkarskiej elektryki, czasami mu prąd odcina i zachowuje się w sposób dziwaczny. Na pewno w trakcie tego sezonu będą sytuacje, w których Jordan Pickford no, nie wykaże się wystarczającą dojrzałością, żeby nazwać jego występ w stu procentach kompletnym, ale i tak poprawił się względem poprzednich sezonów. Na początku sezonu przynajmniej można o tym mówić, bo nie wiadomo, co będzie zresztą, ale póki co prognozy są raczej spokojne. Z Fleetwood co prawda słabe noty, co zresztą zauważali niektórzy angielscy eksperci. Ja oglądałem sobie ostatnio na Sky Sports program, gdzie występował Darren Lewis z Mirror, Ian Wright i Micah Richards, no i oni zauważali, że rzeczywiście to jest taka newralgiczna pozycja w Evertonie, że ten Jordan Pickford nie do końca przekonuje. Ich zdaniem, aby Everton mógł się liczyć w walce o jakieś ambitniejsze cele, musi sięgnąć po dodatkowego bramkarza, a na to póki co się nie zanosi, Carlo Ancelotti nie wysyła takich sygnałów i można się spodziewać, że to właśnie Pickford będzie podstawowym bramkarzem. Zresztą ja sobie zrobiłem taki plik w Excelu, gdzie każdego piłkarza z osobna prześledziłem. Ponad osiemdziesiąt procent występów w tej chwili Jordan Pickford ma zagranych, bo pięć na sześć, tak więc wystarczająco optymalny dla niego wynik, żeby sądzić, że będzie dalej jedynką w Evertonie. Na lewej stronie obrony Luca Digne, pewniak w tej chwili do gry w zespole The Toffees. Zresztą to jest jeden z trzech piłkarzy, uwaga, obok Michaela Keane'a i obok Gylfiego Sigurdssona, na temat którego już bardzo dużo mówiłem, nie tylko u nas na piłkarzykach, ale również na Fortunie, który prezentuje się w każdym z sześciu spotkań. Trudno przypuszczać, żeby miał jakiś alternatywny pomysł na lewą stronę obrony Carlo Ancelotti. Poza tym dobrze układa się kooperacja na linii Digne-Richarlison, więc tutaj mogą być kibice Evertonu pozytywnej myśli. Pierwszym z środkowych obrońców jest Yerry Mina, ale jego pozycja moim zdaniem jest najbardziej zagrożona w kontekście powrotu Masona Holgate'a. Kiedy młody Anglik powróci do zespołu, no to wtedy będzie się musiał mocno napocić Kolumbijczyk, żeby w składzie swoje miejsce utrzymać. Zresztą nim akurat dość często Carlo Ancelotti rotuje. Zdecydowanie lepszą pozycję ma w tej chwili Michael Keane, który również zagrał sześć na sześć spotkań, do tego prezentując się dobrze również pod bramką rywali. Oprócz wspomnianego rzeczywistego wkładu liczbowego były również sytuacje, po których Keane mógł bramkę zdobyć, więc to in plus. Poza tym gra wyżej, co nie zdarzało mu się za czasów gry w Burnley, no ale to wiąże się ze specyfiką gry samego Evertonu. Imponujące jest jednak to, że on w stylu trochę takiego Dawida Luiza częściej teraz zagrywa piłki. Prześledziłem sobie te wszystkie spotkania, sprawdzając, co się działo z Michaelem Keane'em, chociażby na Match of the Day sprawdzałem, jak podświetlane są jego zagrania i on rzeczywiście te penetrujące drużyny rywali piłki częściej posyła. Na prawej stronie utytułowany weteran, który zaimponował Ancelottiemu na tyle, że Carletto powiedział, że gdyby Seamus Coleman prezentował się cały czas na tym poziomie, który prezentuje obecnie, to mógłby u niego w zespole grać nawet do czterdziestki. To jest chyba najlepsza laurka, jaką mógł uzyskać kapitan Evertonu. W środku Allan, o którym powiedziałem bardzo dużo, ale którym mocno zachłysnęli się eksperci na początku podczas starcia z Tottenhamem, to była postać numer jeden, mój M V P.
tamtego spotkania i zobaczycie, że jeżeli wszystko z jego zdrowiem będzie dobrze, to moim zdaniem to będzie jedna z najlepszych postaci Evertonu w tym sezonie, jeżeli coś się o sto osiemdziesiąt stopni oczywiście nie odmieni. Obok niego ten cichy koordynator działań boiskowych, no i taki konstruktor też wielu akcji, a więc Andre Gomes. Specjalnie powiedziałem cichy, no to nie jest ten intuicyjny bowiem bohater akcji Evertonu, które mamy w głowie z ostatnich meczów. Oczywiście jeżeli oglądacie, no to macie na ten temat swoją opinię, ale warto zwrócić uwagę na to, że w linii pomocy jest chyba najmniej spektakularnym nazwiskiem, pomimo swojego dość imponującego bio. Dalej mamy Abdoulaye'a Doucouré, który moim zdaniem również będzie nie do dotknięcia. To oczywiście stwarza wiele problemów piłkarzom, którzy chcieliby się załapać na jedną z trzech pozycji w środku pola, do których przed chwilą uderzyliśmy. No ale niestety tak sytuacja w tej chwili w Evertonie wygląda. Kolejnym piłkarzem jest ten fantastyczny kolumbijski magik James Rodriguez, którego Carlo Ancelotti skusił do przyjścia na Goodison Park. W pierwszych czterech spotkaniach, włączając w to puchar, piętnaście stworzonych sytuacji, takich naprawdę dogodnych, z których mogła paść bramka albo padła dla The Toffees. To jest jakiś mega imponujący wynik. Nikt nie osiągnął takiego pułapu liczb jak James Rodriguez na początku tego sezonu. Poza tym, jeżeli James Rodriguez będzie zdrowy, to ta jego bardzo, bardzo dobra relacja, zażyłość z Carlo Ancelotti musi się na coś pozytywnego przełożyć. Ja podejrzewam, że minimum to jest na pewno lepsza pozycja niż w zeszłym sezonie, na koniec zeszłego sezonu, a maksimum no to właśnie jakiś magiczny, niewyobrażalny w tej chwili, ale mimo wszystko marsz po Ligę Mistrzów. Richarlison do niedawna topowy gracz Evertonu w ofensywie, ale teraz na przestrzeni ostatnich dni musi uznać wyższość chociażby statystyczną, ale myślę, że no taką wizualną również, bo robią na nas niesamowite wrażenie zarówno James Rodriguez, jak i Dominic Calvert-Lewin. Richarlison, na którego wiele jeszcze stać, to jest też podstawowy klocek w układance Ancelottiego, on go raczej nie powinien dotykać, zresztą Richarlison powinien mieć lepsze liczby niż dotychczas, ma to miejsce w starciu z Tottenhamem, warto byłoby strzelić bramkę jakąś, w starciu z Crystal Palace również mógł się o taką pokusić, w meczu z West Bromem również o jeszcze jedną, chociażby więcej. Więc jak widzicie, trochę się wokół Richarlisona niepewności jak zwykle generuje, ale dla mnie to jest nadal mega solidny piłkarz i ktoś, kto może w Evertonie czarować. No i przechodzimy teraz do klubowej dziewiątki. Dominic Calvert-Lewin, fantastyczna postać początku sezonu. osiem trafień, niesamowity wynik. Do tego dwa hat-tricki z rzędu na Goodison Park. Taka sytuacja miała miejsce ostatnio w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku. Więc to też podkreśla, jak kosmiczne osiągi prezentuje nam Dominic Calvert-Lewin. Do tego poprawił masę mięśniową, widać, że jest znacznie lepiej zbudowany niż w latach poprzednich. Poza tym poprawił umiejętność gry na jeden kontakt, poprawił ten first touch kluczowy dla napastników w polu karnym, o czym zresztą mówił Carlo Ancelotti, powołując się na relację z zawodnikiem, z którym próbuje rozmawiać na temat Filippo Inzaghiego i próbuje mu włożyć do głowy, że bardzo istotne jest, żeby umieć się w polu karnym znaleźć z pierwszym błyskawicznym odruchem, który ostatecznie zagwarantuje drużynie bramkę. No i jest zabójczo skutecznym takim poacherem, kłusownikiem w polu karnym, umiejętnie posługującym się głową, co jest pewnie zasługą współpracy z Duncanem Fergusonem, bo Dominic Calvert-Lewin już dwa razy w wywiadach na Match of the Day i jeszcze przy okazji jakiejś rozmowy zauważał, jak kluczową postacią jest dla niego Duncan Ferguson, jak wiele mu pomaga przy okazji szlifowania gry pod bramką rywali głową. Big Dunk oczywiście się w tym specjalizował, więc ma co do przekazania Dominikowi Calvertowi-Lewinowi. Oczywiście są tacy, którzy zauważają, że jeżeli coś się wykrzaczy, któryś z zawodników odpadnie, no to Everton będzie miał problemy z głębią. Mark Schwarzer mówił chociażby, że gdyby wyciągnąć dwóch, trzech kluczowych piłkarzy w tym momencie z Evertonu, to się wszystko posypie. Nie wykluczam, że tak będzie, ale wygląda to, jak widzicie, bardzo solidnie. A wiadomo, że można jeszcze mówić o rezerwie, wspomnieć o Gylfim Sigurdssonie, który rozegrał wszystkie sześć spotkań na początku tego sezonu. Wiadomo, że w Premier League chciałby nieco więcej, ale w tej chwili nie ma dla niego miejsca w tej konfiguracji taktycznej, którą preferuje Carlo Ancelotti w Premier League, ale to może być kluczowy piłkarz, jeżeli tylko się nie będzie fochował, a póki co sprawdziłem, nie ma takich sygnałów, które świadczyłyby o tym, że jest jakiś niepokój w głowie Gylfiego Sigurdssona. Są oczywiście piłkarze jak Tom Davies, jak Moise Kean, jak Alex Iwobi, którzy będą wchodzić, jak Nkunku ściągnięty przecież tego okienka transferowego, jak Kenny, jak Delph, który się bardzo dobrze zaprezentował w starciu z West Hamem. Gdzieś tam jeszcze z tyłu majaczy Bernard, którego sytuacja akurat nie wydaje się nadzwyczaj komfortowa, ale może jeszcze Carlo nas zaskoczy i regularnie będzie na niego stawiał. Ogólnie ta kadra jest bardzo nabrzmiała i Carlo zauważa, że warto byłoby się niektórych zawodników pozbyć. Na pewno Besic, na pewno Bolasie, który ciężko pracuje, również na sympatię kibiców Evertonu, bo wiele się dzieje w social mediach przy okazji Janika Bolasiego. Jak Theo Walcott, który w tej chwili wydaje się być zawodnikiem zbytecznym, przynajmniej nie sięga po niego regularnie Carlo Ancelotti, w ogóle prawie że po niego nie sięga, więc to jest też niepokojące z perspektywy fanów Theo Walcotta. Sandro Ramirez to jest kolejne nazwisko do odstrzału. Cenk Tosun, jeżeli wróci z kontuzji, dla niego miejsca w Evertonie w tej chwili nie widzę. W zasadzie jedynym piłkarzem niegrającym często, ale pewnym pozostania w składzie moim zdaniem jest Gordon, który przecież jest piłkarzem bardzo młodym i dopiero niedawno wchodził do zespołu, także tego gościa bym akurat nie ruszał. Konkludując, czy Everton da radę, czy będzie w stanie ugrać coś w Premier League naprawdę poważnego? Europejskie puchary, no to chyba minimum, patrząc na ambicje Carla Ancelottiego i jego podopiecznych. Zobaczymy tylko, w jakiej formie. Kluczowe będą moim zdaniem dwa testy. siedemnastego października Everton gra derby Merseyside z Liverpoolem, a siódmego listopada spotkanie z Manchesterem United powie nam, w którą stronę Everton przed grudniem zmierza. A grudzień może być bardzo kluczowy w definiowaniu dalszych planów drużyny Carlo Ancelottiego. Może stać ich będzie na niespodziankę i marzenie Farhada Moshiriego się spełni. Nie wykluczam takiego scenariusza. On jest co prawda mało prawdopodobny, ale myślę, że tym materiałem naszkicowaliśmy wam Jednak nieco większe niż się niedawno wydawało szanse Evertonu na osiągnięcie czegoś ciekawego w tym sezonie. Poza tym, jak się nie gra w Europie, to można się koncentrować na angielskim własnym podwórku. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten materiał. Dajcie znać, co wy sądzicie o dotychczasowych przygodach Evertonu i Carlo Ancelottiego, czy Carlo Magnifico, Carlo Fantastico dalej będzie kontynuował tę świetną serię i czy będziemy mieli cały czas do czynienia ze Spirit of the Blues. Bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie dzisiejszego materiału. Do zobaczenia w kolejnym. Trzymajcie się. Cześć!